Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Radosław Rygielski. Jak wiecie, wczoraj mieliśmy środę, czyli trzeci live w serii, z serii e, czterech e, live'ów dotyczących właśnie rynków finansowych, głównie kryptowalut, ale też innych rynków. Słuchajcie kochani, dzisiaj jest dzień czwarty, dzień ostatni, a żeby było jeszcze konkretniej, żebyś wiedział, jaka za tym wszystkim stoi wartość. Jak wiesz, wczoraj zapraszałem na live'a, w którym mówiłem, że również zrobimy na samym końcu analizę rynkową, bo było to dużo pytań, tak? Tutaj również pokazałem wyniki ostatnich analiz, które były bardzo, można powiedzieć, że precyzyjnie realizowane, a jak wiecie, wczoraj też była analiza podczas trwania właśnie live'a na samym jego końcu. Dzisiaj ten live będzie o dwudziestej, link do, do tego live'a jest w opisie pod tym filmem, ale skoro była wczoraj analiza, to może chciałbyś sprawdzić, bądź chciałabyś sprawdzić, jak ona się zrealizowała. Dlatego zwróć uwagę na analizę z wczoraj.
I teraz czwarty raz, więc w tym momencie cena, znajdując się pod tą czerwoną strefą, o tutaj, którą zrobię zaraz kolorem czerwonym, o tutaj, jest to przewaga na spadki, tutaj, to też trzeba wziąć wzmiankę na ten większy zakres, o. Czyli teraz cena bitcoina, dopóki znajduje się poniżej tego poziomu dziewięć tysięcy czterysta, o tutaj, a dziewięć tysięcy trzysta, to to jest przewagą na ruch spadkowy, ten poziom. Czyli teraz patrząc na ten poziom i na tą tendencję, możliwe jest to, że cena dopóki, tak, czyli jeżeli cena wybije się nad ten poziom, to będzie możliwa po prostu negacja tego scenariusza, tak? Ale dopóki cena jest tutaj, to możliwe po prostu, że będzie ruch konsolidacyjny, tak, i jakaś tutaj próba ataku niższych poziomów, tak? Czy to będzie od razu? Nie. To będzie trwało kilka po prostu godzin, dlatego że tutaj widzimy od dołu wysokie wolumeny, kochani. A jak wiecie z analizy, którą publikowałem kiedyś, tam chyba trzy czy tam cztery dni temu, osiemnastego czerwca, już nie wiem, na który to był, sześć dni temu, o. sześć, tak, sześć dni temu, to jeżeli są wolumeny, to cena chodzi trochę wolniej. Teraz może być możliwa konsolidacja, czyli ruch góra, dół, góra, dół, góra, dół i dalej jakiś ruch spadkowy tutaj w okolice dziewięć tysięcy dwieście, dziewięć tysięcy sto na samym początku, bo tutaj ta strefa trzyma.
To, co widziałeś, to, co widziałaś, to właśnie była analiza, którą e, zrobiłem wczoraj na końcu naszego live'a. Jak wiesz, ta analiza była zrobiona właśnie w tym dokładnie tutaj miejscu i oznaczyłem, że teraz może być chwilowa konsolidacja, czyli ruch góra-dół i dopiero spadek, tak? Zresztą też powiedziałem o czasie, że może to trwać kilka godzin i zwróć tutaj uwagę, od godziny wczoraj dwudziestej drugiej do tego ruchu spadkowego trwało to siedem godzin. Ruch, była na początku konsolidacja? Była. Był ruch spadkowy? Był. Tutaj dotknęliśmy poziomu, też o którym informowałem, że możemy tutaj kierować się w poziom dziewięć tysięcy sto. Zanurkowaliśmy jeszcze niżej, aż do osiem tysięcy dziewięćset, więc jak najbardziej analiza zrealizowana.
Możesz się zastanawiać, skąd taka precyzja, gdzie nawet wiedziałem, gdzie będzie konsolidacja, że i, i że będzie trwała kilka godzin i że dopiero będzie ruch spadkowy, a nie od razu. To również oznaczyłem tą strefę jako strefę, która jest przewagą spadkową, żebyś też wiedział, kiedy załóżmy będzie negacja tego scenariusza. Skąd ta precyzja? Co będzie dalej, dalej się działo z Bitcoinem? Powiem wszystko dzisiaj na końcu live'a, który będzie o godzinie dwudziestej, a tam nie będę mówił tylko o analizie rynku Bitcoina, tylko powiem jeszcze o wielu innych rzeczach i też będzie już zamknięcie możliwości dołączenia do prywatnego, do mojego prywatnego forum. Więc kochani, na końcu live'a będzie analiza, a więc słyszymy się, nie może tam Ciebie zabraknąć, widzisz też zresztą, jaka jest wartość. Wspólnie sprawdzimy, co na rynku się dzieje. Do usłyszenia, słyszymy się o dwudziestej. Cześć!